W waszym samochodzie skrzynia biegów przenosi napęd od silnika do kół poprzez ustawienie odpowiedniego przełożenia dla danej prędkości jazdy. W samochodzie z automatyczną skrzynią biegów kierowca nie musi zmieniać biegów ręcznie. Poprzez szereg czujników komputer określa, kiedy trzeba zmienić przełożenie i wysyła sygnał elektroniczny, który powoduje włączenie wyższego biegu lub jego redukcję. Skrzynia przekładniowa to system ruchomych przekładni zębatych i dźwigni, przenoszących moc silnika na koła napędowe samochodu, umożliwiając równocześnie pracę silnika w najbardziej optymalnym zakresie mocy. Jest ona montowana w obudowie ze stopu aluminium. Nazywa się ją skrzynią biegów. Serce skrzyni automatycznej stanowią trzy zestawy przekładni planetarnych, stanowiące elementy mniejszych przekładni obracających się wokół większej centralnej przekładni. Pierwsza przekładnia, nazywana końcową, zgrywa obroty silnika z prędkością jazdy i jest połączona z dyferencjałem. Zespołem, który umożliwia obrót kół z różną prędkością, żeby samochód mógł zakręcać. Instaluje się stalowe części łączące lewarek, którego odpowiednie ustawienie powoduje jazdę do przodu, do tyłu lub parkowanie. Najpierw dźwignia zapadkowa. Potem obudowa przedniego sprzęgła. Ta wystająca z niej część nazywana jest zapadką parkowania. Kiedy dźwignia sterowania, czyli lewarek, ustawiona jest na parkowanie, trzpień siłownika łączy dźwignię zapadkową z zapadką parkowania i blokuje przekładnię, unieruchamiając samochód. Teraz pięć sprzęgieł. Pozwalają kołom zębatym obracać się albo unieruchomiają je. To sprzęgło nazywa się sprzęgłem jazdy do przodu. Umożliwia jazdę w przód, kiedy lewarek przesunie się w pozycję jazda poprzez uruchomienie dwóch pozostałych zespołów przekładni planetarnych nazywanych wejściowym i reaktancyjnym. Dwa sprzęgła montowane jako jeden zespół są następne. Sprzęgło jałowe steruje obydwoma zespołami, wejściowym i reaktancyjnym, umożliwiając powolną jazdę samochodem na niskim biegu i stopniowo hamować na wyższych biegach, kiedy zdejmuje się nogę z gazu. Pozostałe, zwane sprzęgłem bezpośrednim, blokuje dwa zespoły przekładni, dzięki czemu nie ma spadku prędkości. Następnie sprzęgło biegu wstecznego. Ustawienie lewarka w pozycji wstecz uruchamia przekładnię wsteczną, umożliwiając jazdę do tyłu. Sprzęgła zrobione są z warstw metalu i materiałów ciernych, takich jak papier nasączony żywicą. Ostatnim sprzęgłem skrzyni biegów jest tak zwane drugie sprzęgło. Włącza ona oba, zarówno wejściowe, jak i reaktancyjne, aby włączać kolejno drugi, trzeci i czwarty bieg. Wszystkie przekładnie i sprzęgła są już na miejscu. Robotnicy mogą teraz połączyć skrzynię biegów z resztą elektroniki samochodu. Te przewody potocznie nazywane są wiązką.
Pora na pasek zębaty i dwa koła końcowe. Pasek ten jest krytycznym połączeniem pomiędzy zespołami skrzyni biegów a wałkiem przenoszącym moment obrotowy z silnika do skrzyni biegów. Koła łańcuchowe wspólnie z przekładnią końcową zgrywają prędkość silnika z odpowiednim przełożeniem skrzyni przekładniowej. Komputer pokładowy kieruje tym systemem hydraulicznym i powoduje zmianę biegów. Uruchamia przełącznik elektroniczny zwany solenoidem, żeby otworzyć specjalny zawór sterujący. Do włączenia sprzęgła odpowiedniej przekładni planetarnej wykorzystywane jest ciśnienie płynu. Następnie system redukuje ciśnienie płynu, żeby wyłączyć sprzęgło i zablokować bieg. Teraz ostatnie połączenie mechanizmu zmianowego łączące ręcznie sterowany zawór z dźwignią zapadki. Dźwignia zmiany biegów porusza dźwignię zapadkową, uruchamiając ciśnienie w zaworze hydraulicznym. Ten stalowy wałek, zwany wałkiem wyjściowym, przenosi obroty ostatniego koła skrzyni biegów na przednie koło samochodu po stronie kierowcy. Następnie montuje się sprężyny i serwomechanizm, element sterujący systemu hydraulicznego, który zapewnia płynne włączanie i wyłączanie sprzęgła. Teraz dołączany jest zespół przewodów. Przez nie podawany jest płyn do zaworów sterujących odpowiednich sprzęgieł. Pora na przetwornik momentu obrotowego. Wprawia on w ruch obrotowy wałek napędzający koła łańcuchowe i pasek zębaty, który widzieliśmy wcześniej. Ten stalowy pręt, zwany wałkiem krótkim, stanowi element przenoszący moment obrotowy z ostatniej przekładni skrzyni biegów i dyferencjału na przednie koło po stronie pasażera. Załapaliście to? Mnie to przyszło automatycznie.